I kolejna rzecz, która się przewinie tutaj, zatrudnienia sprzątaczek, nauczycieli, kucharek itd., itd. Proszę Wysokiej Rady, ja nie jestem gminnym kadrowym. Za kadry odpowiedzialni są kierownicy i dyrektorzy i oni ponoszą odpowiednie kary dyscyplinarne za to. Ja mogę tylko ingerować, jeżeli są jakiekolwiek niejasności, jakiekolwiek przekroczenia przepisów. Ale ostrzegam również i informuję Państwa naprawdę lojalnie, bo czegoś zaczynam już zupełnie nie rozumieć. Tu się mówi, tam ten nauczyciel został zatrudniony, tu ja mu dam i tak dalej. Za chwilę ta sama osoba przychodzi, wójcie, może byś pomógł, bo tu mam takiego znajomego, trzeba by byłoby go zatrudnić. Prawda? Będę to ujawniał. Koniec. Jak tak, to tak. Są wyjaśnienia tutaj jednego przypadku. Jeżeli Państwo będziecie chcieli to usłyszeć, to proszę bardzo, bo się jakaś niezdrowa atmosfera w przedszkolu w Niedźwiedziu wytworzyła. Tam była specyficzna sytuacja, że pani odeszła z dnia na dzień do szpitala, prawda, pani dyrektor poszukiwała, ja to wyjaśniałem specjalnie kogoś, przyjęła na 2 miesiące swoją siostrę. Po tym będzie konkurs, no bo jeżeli trzeba na kucharki konkurs, no to będzie.
Jakim prawem dyrektorka przyjmuje swojej siostry? Czy kto gotuje, czy nie? Jest pomoc kuchenną zatrudnioną w przedszkolu i powinna ogłosić konkurs i tutaj będzie za chwilę wniosek, panie przewodniczący, nie, że ktoś jest kadrowym czy niekadrowym. Nie ma przyjęć na stanowiska samorządowe do instytucji szkół, gmin, nikogo po znajomości, po rodzinie, nijak. Ma być ogłoszenie zrobione w gminie, w internecie, w każdej wiosce i koniec. I to trzeba skończyć, urwać. Ta pani się przyjęła na 2 miesiące, mogła być zwolniona. Nie ma innej, panie przewodniczący, to jest temat gorący i pilny i nie ma żadnej innej sesji.